Na was, głodnych, przerażonych, przyciskających dzieci do piersi. Ziemię oblega każdą twierdzę stąd, aż po góry sine. Wściekły i wygłodniały wciąż gryzie i kąsa. Ludzie północy, stoicie nad przepaścią. Wasi królowie was zawiedli, więc zwracacie się do bogów.
Do mnie, ludziska, do mnie!
Wiesz, co o was mówią? Chcesz sprawiedliwości, wynajmij Wiedźmina.
Szeregowy Kleiner, przypominam, że...
To dom aukcyjny braci Borsodich, tak?
No raczej.
Szeregowy Kleiner, przypominam, że jesteście na służbie. Nie ucinajcie sobie pogawędek z cywilami. Proszę przedstawić cel wizyty.
Tak z ciekawości. Służycie w redańskim wojsku, zgadza się?
Starszy szeregowy Wacław melduje się na posterunku. A to mój podwładny, szeregowy Kleiner.
Żebyś się nie zesrał.
Coś mówiliście, żołnierzu?
Nic, nic.
Nie powinniście przypadkiem być gdzieś indziej? Na froncie, dajmy na to.
Zostaliśmy tu przeniesieni rozporządzeniem 76 łamane na CW łamane na X. Zadanie? Ochrona domu aukcyjnego. Priorytet? Wysoki.
Ten Borsodi ma chody na dworze. Pomaga sprzedawać łupy wojenne po ner.
To tajemnica wojskowa.
Zastałem właścicieli?
Raczej właściciela. Ale tak, zastaliście. Wielce szanowny Horst Borsodi jest w środku.
Mam do niego sprawę.
Zgodnie z rozporządzeniem 76 łamane na CW łamane na X, wstęp mają tylko osoby zaproszone imiennym pismem do udziału w aukcji.
Jestem pewien, że jakoś się dogadamy.
Wątpię. Zgodnie z rozporządzeniem 76 łamane na CW łamane na X, starszy szeregowy Wacław ma w dupie kij od szczotki.
Kleiner, mam wam przypomnieć, jaką karę przewidziano za ubliżanie starszym szarżą?
Kogo moje oczy widzą? Geralt, Wiedźmin z Rivii.
Vime Vivaldi, bankier z... Skąd ty właściwie jesteś?
To nieistotne, druhu. Pieniądz nie zna granic.
Co to za zamieszanie, starszy szeregowy Wacław? Naprzykrzacie się Geraltowi?
Mości Vivaldi, wasz szacowny znajomy z jakiegoś powodu nie został zaproszony na aukcję, ale...
A ja zostałem i zabieram go ze sobą jako towarzysza. No, Geralt, chodź.
Ale rozkazy...
Rozkazy szmazy. Chcesz, żebym złożył skargę do sierżanta, a? No właśnie. Baczność i morda w ciup.
To się chłopaki w koszarach uśmieją.
Cisza! I marsz na obchód! Lewa, prawa, lewa, lewa, no lewa, prawa, równaj!
Dzięki za pomoc. Doceniam.
Daj spokój. Czego się nie robi dla stałych klientów?
Interesy z tobą to czysta przyjemność.
To samo zwykła mówić mojej świętej pamięci małżonka. Oho, ludzie już się schodzą na aukcję. Chodźmy na górę.
A właśnie, co tu można wylicytować?
Wszelkiej maści precjoza, rzadką broń, różne egzotika. Mnie najbardziej interesują płótna portrecistów szkoły mariborskiej. Van der Huya, Van Dijka.
No proszę. Nie wiedziałem, że jesteś koneserem.
Bo nie jestem. Dla mnie to wszystko bohomazy. Pakuję je potem w papier i zamykam w sejfie.
Nie rozumiem. To po co?
No jak to po co, Geralt? Muszę przecież dywersyfikować portfolio inwestycyjne.
Wydawało mi się, że dom aukcyjny Borsodich był w Novigradzie.
Był, ale się przeniósł. Widzisz, Radowid zaproponował Horstowi preferencyjną stawkę podatkową. 0%.
Ciężko przebić taką ofertę.
Prawda? <laughs> No i to się nazywa przyjazne państwo.
Wiesz, tak właściwie to chcę tylko porozmawiać z Horstem Borsodim.
Z tym to akurat może być problem.
Dlaczego?
Bo ojciec niech Melitele czuwa nad jego duszą. No, ale Horst pojawia się zwykle na chwilę w trakcie aukcji. Mogę cię wtedy przedstawić.
Będę zobowiązany.
Gadanie. Zobowiązują tylko weksle, hipoteki i kredyty. No dobra, chodźmy już na górę.
Węże, białe złoto i macica perłowa wysadzane topazami, sprzedana Madame Paulette.
Gigant, albo może Jotun. Czara ognia. Ciekawe.
Nie domu. Mogę ci załatwić atrakcyjny kredyt.
Żaden kredyt nie jest atrakcyjny, Wime.
Wygląda na to, że do aukcji jeszcze chwila.
Wimme, przecież to jest bankiet.
Zgadza się. No i?
Ja nienawidzę bankietów. Te wszystkie rozmowy o niczym, mikroskopijne porcje i podły alkohol.
Nie będzie aż tak źle, zobaczysz. Przedstawię cię paru ciekawym znajomym. Ta starsza dama, o tam, to hrabina Mignol. Będziecie mieli dużo wspólnych tematów. A tamten w rogu to Hilbert, nuworyż. Dorobił się na grze w gwinta. O, i widzę Jaromira, marszanda. Snob, ale trzeba mu przyznać, że na malarstwie zna się jak nikt. To jak, zagadamy do kogoś? Wiesz, nie wypada tak stać jak kołki. Czujesz, Geralt? Jaromir, możemy ci zająć chwilę?
Uszanowanie, Vivaldi. A ten to kto?
Geralt z Rivii, Wiedźmin.
Pomyślałem, że może byś nam opowiedział coś o obrazach, które będą dziś licytowane.
Ech, jak zwykle węszysz, na czym można zarobić.
Przyganiał kocioł garnkowi. Sam handlujesz płótnami, przyjacielu.
Prawda, ale wpierw cieszę nimi oczy, a ty traktujesz je tylko jak papiery wartościowe. Jedyna sztuka, jaka cię interesuje, to sztuka mięsa. A jak to jest z tobą, Wiedźminie? Wiesz cokolwiek o malarstwie?
Zdaję sobie sprawę, że ciężko w to uwierzyć, patrząc na moją prymitywną gębę, ale tak, coś tam wiem.
Czyżby? Przekonajmy się. Wyobraź sobie, że nasz przyjaciel Vivaldi jest w posiadaniu 5 płócien Van der Huya, ale nie odróżni ich od landschaftów 5 koron za sztukę.
Nie będę udawał, że jest inaczej.
Ale dla ciebie, Wiedźminie koneserze, nie powinno to stanowić problemu. Powiedz więc, które z tych dzieł wyszło spod pędzla Edwarda van der Huya, mistrza z Mariboru?
Ta martwa natura?
<laughs> Oczywiście, że nie. To płótno Van Dycka, ta paleta barw, praca pędzla.
Co za buc. Nie tam. Typowy arystokrata. Ja już zdążyłem przywyknąć. Zabawne. Duke Clivert ogłosił bankructwo. Hilbert, kopelat. Pozwól, że ci przedstawię. Geralt z Rivii.
Uszanowania.
Bardzo mnie miło.
Jak tam? Masz coś na oku na dzisiejszej aukcji?
A nie. Kupię, co mnie się spodoba. Coś paradnego, żeby na ścianie powiesić. Nilfgaard. Mam rację?
Słucham?
Talia, którą grasz w gwinta. Nilfgaard. Dobrze mówię?
Przejrzałeś mnie.
Ha! Wiedziałem! Nie wyglądasz mi na kogoś, kto łatwo godzi się na remis.
Zdradzę ci, Hilbert, że Geralt jest wybornym graczem. Wybornym.
No do aukcji jeszcze chwila, więc ten tego, może partyjkę? He?
W sumie czemu nie? Skuszę się.
Świetnie! To rozkładam karty.
Oczywiście. Geralt, pozwolisz na chwilę na bok?
No, o co chodzi?
Widzisz, jako że zaaranżowałem wasze spotkanie, sugeruję, żebyś w wypadku wygranej odstąpił mi 10%. Wiesz, za pośrednictwo.
To już rozumiem, czemu chciałeś nas sobie przedstawić.
Jednego się nauczyłem w tym fachu, druhu. Pieniądz nie śmierdzi. No, to jak będzie?
Pomogłeś mi z żołnierzami przy wejściu, więc niech będzie. Jak wygram, 10% dla ciebie.
Może 15?
Nie przeginaj, Wimę. Dobra, grajmy.